Co to jest?
No, parę rzeczy mam.
Jeszcze?
I mam dla ciebie coś.
Tak?
No.
To?
Nie, to dla mnie.
A co to jest?
Otworzyć, zobaczyć?
Ej, to moje, to nie twoje.
Chcesz to?
Tak.
Ty nie wiesz jeszcze, co to jest.
Um, to kurteczka.
Co?
To kołtarka.
A nie, to coś innego.
A to jak się nazywa?
A zaraz ci pokażę. To ja otwieram.
Ej, nie otwieraj!
A, czekać na ciebie?
Tak.
Okej.
Ej, nie otwieraj!
Nie, nie, nie otwieram. I zaczynamy, misiu.
Um,
Zaczynamy od twoich czy od moich?
um, od moich.
Od twoich?
Tak.
Okej. Bianka będzie wybierała, od czego zaczynamy. Kituś, możesz wybrać sobie, od co chcesz najpierw otworzyć.
Um, to.
To?
Tak.
<laughs> Tak myślałam.
Wow!
<laughs> Ale, ale nie wiesz, co to jest jeszcze.
To mięciutkie?
Mięciutkie. Uwaga, uwaga.
Hej!
<laughs>
Co ma tutaj?
Yy, kiszonki. Dziwnie pachnie.
Tak?
Mhm. Trzeba wyprać koniecznie. Dziwny zapach taki.
Dziwny zapach jest.
To jest... Patrz, zaraz ci pokażę.
To dla mnie?
To dla mnie, ale mogę ci kupić takie same, jak chcesz.
Ej, to dla mnie było.
Ale ciepłe.
To, to by...
Gdzie ty jesteś? <laughs> Musimy ci kupić takie same, co? Tylko mniejsze. Masz jedna, gdzie ta druga ręka? Czekaj, znajdę twoją rączkę. Dawaj, o tu.
Tutaj.
O tu. <laughs> Takie fajne.
To dla mnie teraz.
No to moje, ale okej, możesz sobie pochodzić.
O, TikTok Shop. O tak musi być, jak chcesz.
No, podoba mi się. Okej, teraz dla ciebie czy dla mnie kolejna rzecz?
Jeszcze dla mnie.
Dla ciebie, okej. Dla ciebie jest to.
Tak? Pokaż mi.
Z- zgadnij, co to jest. Będziemy leciały samolotem i będziesz musiała mieć zajęcie.
Psiasia. Pierścionek.
Nie pierścionek. Będziesz musiała mieć takie zajęcie.
Paczka.
Co?
Paczka.
No paczkę. To mamy specjalnie po to, żeby Bianka miała zajęcie w samolocie.
Otwórz.
Już otwieram. Czekaj, czekaj. O tak, otwieramy. Zgadnij, kotku, co jest w środku.
Um. Kartka.
<laughs> Nie kartka.
Co to jest? Znowu. Spadło ci.
To nic, takie zabezpieczenie.
Co to jest?
Dla ciebie.
Co to jest?
Taki duży telefon.
Hello.
To otworzymy teraz? Ja już to otworzyłam, bo byłam ciekawa.
To moje?
To dla mnie. Taka zalotka. On działa coś jak prostownica do włosów, lokówka do włosów. O. To jest, to jest świetne, polecam naprawdę. Następna rzecz, wszystko dla Bianki.
Tak.
Tak.
Co to jest?
Mów, czy ci się podoba, dobra?
Co takie dalej, mama?
To jest taki komplecik, trzymaj, spodnie.
To takie?
To na tańce będziesz w tym chodziła.
Tak.
Taka bluzeczka, taka kurteczka.
<laughs>
Śliczne.
Nie.
<laughs> Nie podoba ci się?
Nie.
<laughs> Naprawdę?
Nie.
<laughs> Na tańcach będziesz super wyglądać. Chcesz założyć? Tak?
Nie.
No to chodź. Założyć czy wszystko? Czy tylko kurtałę?
Um, tylko kurtałe.
No to dawaj, Roni. Ale pójdziesz. A może do przedszkola chcesz w tym iść?
Um, na tańce.
Na tańce?
Tak.
O kurde, to będziesz wyglądała jak prawdziwa tancerka.
Tak.
Tancerki mają takie krótkie kurtki.
Tak?
No, pokażę. Ale piękne kolory. Kurde, felek.
Nie piękne.
Nie piękne? Okej. Miśka, tam to piękne było czy nie piękne?
Było.
Piękne?
Nie.
Nie? Dobra, to...
Już, mamo. To był jest drugi Marlen.
Czekaj, mama ci pokaże.
Drugi Marlen.
Drugi Marvel?
Tak.
<laughs> No, takie podobne jak twój Marvel, bo też czarne. Bluza.
Dla mnie?
A wiesz, co tu jest napisane?
Tak.
Czka mamusi.
Tak?
No, tu jest tak napisane. Jesteś moją córeczką. Hej, czy podoba się to, czy nie?
Nie.
Nie?
Nie, znowu nie.
Znowu nie?
Nie.
O Jezu, to następne. Może następne ci się spodoba. <laughs>
Podoba mi się.
Podoba ci się?
Tak.
Czemu? Bo pink?
Tak.
<laughs>
To bardzo piękne jest.
Bardzo piękne?
Tak.
O Jezu, całujesz? Takie portki. Ale portki nie wiem, czy nie będą za duże na ciebie. A pokaż bluzę. Och, i taka bluza, zobacz, ale będziesz wystrojona chodziła. Czyli to ci się podoba? Do przedszkola w tym pójdziesz jutro?
Tak.
Tak?
Tak.
A chcesz zobaczyć?
Za parę dni.
Za parę dni?
Tak.
Jutro możesz iść.
Za parę dni.
Dobra, jeszcze jedną mam dla ciebie.
Zobaczymy, czy to będzie fajne.
Tak.
Czyli jedno na razie ci się podoba, tak? Portki. I trzymaj portunię. Zobacz, jakie są. No ale ten ja.
Ej, podoba mi się.
Podoba ci się?
Tak też.
Mi też. Zobacz, jakie piękne.
Mm.
O, ty jesteś kochana. No jejku.
Zatulam to.
To miśku. To dwa ci się podobają, a dwa nie, tak?
E, podobają mi się.
Wszystkie?
Tak.
No to super. <laughs> To jest dla ciebie, proszę.
Jeszcze szybciej.
I jeszcze coś chciałaś?
Tak.
<laughs>
Fantamas, fantamas, siele nie.
Masz te... Dobra, a teraz mamy.
No.
Mamy ciuchy. Trzy piżamki sobie zaszalałam. Bluzeczka, ale duża.
Moja?
Moja, ale to jest S, ale jakaś taka duża się wydaje. Porteczki. Portki super. A góra po prostu...
Czy mogę zjeść? Czy o tak robisz?
Co, chcesz założyć?
Tak. Dla mnie.
<laughs> No to chodź. Bo ma... <laughs>
<laughs> Zrobi się.
Do swojego nie chcesz mierzyć, a moje chcesz mierzyć?
Tak.
<laughs> Ja jeszcze mam takie same, tylko inny kolor. Będziemy tak samo wyglądały, Bianka.
Tak.
E, takie same, tylko inne kolory. Którą mama ma założyć?
M ten.
To?
Tak.
Nie, okej jest.
Okej.
Och, nie, nie jest wcale za duża.
Nie jest też. O, ja mam też kieszonka.
O, masz kieszonki. A, bo one są inne. A nie, ja też mam kieszonkę. O, patrz, wyglądam jak siostry.
Malutka.
<laughs> Jak takie pielęgniareczki. <laughs> Bardzo fajna, bardzo fajna.
Tak, bardzo fajna.
I do tego portunie mamy. Ale zako- dla ciebie, no to też masz swoje też tutaj.
Portunie, to dla mnie.
No ja mam swoje tutaj.
Tak, to moje.
No, zakupy nam się udały, podoba mi się. I
Jeszcze chciałam założyć.
jeszcze, czekaj, jeszcze tylko mamy ostatnią. Co, portki chcesz założyć?
Tak, moje.
I ostatnia rzecz. Taki masażer do tutaj. Do buzi do, chyba. Masażer taki tutaj do buzi. <laughs> Misiu!
Ciekawe, modeluję tutaj buźkę. Ja to zakładałam już i faktycznie są takie drgania, tak jakby prądzik, coś takiego. No i
Co jest?
to jest dla mamy takie. No i wtedy mama będzie miała piękną tutaj buźkę.
Tak?
Chyba tak, chyba tak to działa. Ogólnie takie mm, szczypie taki prądzik delikatny.
Tak?
Czuć. Mhm. No fajne, to może być fajne. Ogólnie raz założyłam, tylko na sekundę sprawdzić, czy działa, ale, ale może faktycznie coś robi, może faktycznie będę piękniejsza. No dobra, i to by było, to by było na tyle.
Tak? Tak?
Mhm. Także piżamki, piżamki są okej, <laughs> co?
A, nie, nie.
Tobie też się moja piżama podoba?
Tak.
No to super.
To moja piżama.
Twoja piżama?
Nie tatusia na mnie.
Nie jest za duża?
Nie.
No nie, też tak myślę, że jest akurat idealna.
Tak, idealna.
W czym pójdziesz do przedszkola?
Tak.
W tym?
Tak.
No coś ty oszalałaś? To jest do spania. <laughs>
Muszę spać.
Spać? W tym będziesz spała?
Tak.
Więc to by było na tyle. Nasz haul zakupowy właśnie dobiegł końca. <laughs> Kocham cię.
A, bye bye.
Bye, bye.